Siemaneczko, z tej strony SejwenPL i witam was w moim pierwszym poradniku do parkura i można powiedzieć ostatnim. Zrobiłem taki mały tor przeszkód, można go tak nazwać, w którym pokażę wam parę skoków, które są bardziej takie, wiecie, prostackie, wobec dla mnie one są zbyt łatwe, ale są wykonalne. Co mogę wam pokazać? Dużo właśnie z was nie wie jak, na przykład o, to przeskoczyć to się praktycznie nie da, to jest niemożliwe. Wszystko jest możliwe, wszystko się da. Tylko po prostu trzeba no, się podszkolić. To jest taki mały. Możecie sobie na przykład zbudować coś podobnego. To zaczniemy. Dla mnie najłatwiejszym skokiem jest skok na trzy kratki. Niektórzy... O, tego nie doskoczysz, co? No to robisz pa, sprinciosze i jesteś, tak? O, i będziemy stawiali margaretkę, gdzie zrobiliśmy. Dobra. Później łatwiejszym będzie ten. Wieżyczka z tym. No, no to mamy margaretka. Stawiamy. Tak, margaretka? Tak. Teraz double jump, coś trudniejszego. No ale to się uda. No oczywiście udało się. No to stawiamy margaretkę. Później można zrobić skok na trzy i jedna w górę. Połączony z double jumpem lub bez. Z double jumpem zaliczone, czyli to jest na dwa punkty. Na jeden. No i teraz nie wyszło. Ale trzeba to potrenować. Ja jest, nie jestem w tym jakimś specem. Matko boska. O, proszę. Idzie? Na dwa punkty, proszę. To jest po prostu pro, pro elo hard. Czekajcie, to było tak i tak. To będzie na końcu. sto, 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 sto osiemdziesiąt, tak, też. To już zaliczone, to już zaliczone. Skok po kaktusach, mówicie. Przecież się nie da skakać, to jest po prostu jakiś fart, że się da. Jest na to system, który podejrzewam u kolegi. Dobra. Wiem od zero, no i patrzcie. O, patrzcie, tak skakając to o, widzicie, spada się. Ale jest na to malutki systemik, patrzcie. Raz, dwa i skok. Muszą być na tobie wykorzystane dwa uderzenia. Patrzcie, raz, dwa, skok, raz, dwa, skok, raz, dwa, skok, raz, dwa, skok. No to akurat trzy były. No, ale idzie, idzie, wszystko idzie. No i zostały dwa najtrudniejsze. Postawię margaretkę.
A, jeszcze tutaj może być jeszcze na jeszcze jedną margaretkę. Jest wykonalne, ale powiem wam, że o, tak o zrobimy. Nie jest zawsze wykonalne. Skok na cztery z miejsca. Nie z miejsca, tylko po prostu z rozbiegiem. No to dobra, lecimy. O, jest? Jest! <laughs> No to kolejna margaretka. Widzicie, większość już wykonałem. Zostały dwa. Hard, no i cięższy. Widzicie? sto osiemdziesiąt jest wykonalna. Nie wszyscy ją potrafią, no ale... Systemem jest to, że po prostu odchylasz się i rozpędzasz. Odchylasz sobie tak mniej więcej o dwa, dwa, trzy te wskaźniki minecraftowe. O, no tak, gdzieś przed tą świnką i lecicie. Proszę, wszystko jest wykonalne. No i najtrudniejsze. sto osiemdziesiąt z dwoma kratkami, na dwie kratki, co jest, mówi się, że jest niewykonalne, no ale... Czekajcie. Aj, nie wyszło, źle się rozpędziłem. Ty, koniec. Bo mnie rozpeszasz. Kurczę. Nie, uda się, bo przed nagraniem próbowałem, mi się udało parę razy. Nie jest to aż takie łatwe, ale to nie jest tak do opanowania na pamięć, bo to się udaje takim, można powiedzieć, mniejszym szczęściem. No, ale jak widzicie, dobra, margaretka postawiona. No, czyli wychodzi na to, że wszystko jest. O właśnie, zapomniałbym o jednej. Teraz tak o. Budujecie sobie ściankę. Tak o, gdzieś na tą wysokość. O, i takie coś. I kładziecie sobie tak jak szachownicę. Jest to parkour wykonywalny, tylko potrzeba po prostu mieć do niego wprawę. Co każdy podskakujecie parę razy do góry i skręcacie. Widzicie? Proszę, wszystko się udaje. Parkour na szybkiego. No. Na pewno taki poradniczek jeszcze się jakiś wyjawi, jak znajdę jakąś cieka- ciekawe, o czym nie przypomniało mi się. No można powiedzieć tak o raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć różnych skoków opracowaliśmy, czyli top, można powiedzieć, że to jest taki mały top dziesięć łatwiejszych i trudniejszych skoków. Po prostu mały challenge'ik. Wi-, tak widzicie z moich parkurów, no nie jestem jakimś takim super eloznawcą, no ale wszystko się da. Nie ma skoków niemożliwych, no. Są skoki takie, których się nie da, no po prostu Minecraft na to nie pozwala, ale są skoki, które da się wykonać. Dobra, na tym ja zakończę odcinek. Do zobaczenia. Nareczka, pa!